Siemanko miłośnicy detailingu, jak widzicie, siedzę znowu w Skodzie, czyli będę kończył jej sprzątanie. Auto już ma zamontowany silnik, jest w 100% sprawne, wszystkie błędy pokasowane, wystrojone, palić, jeździć, odstrzała trybi. Tylko teraz tak, ja też będę musiał podłączyć komputer ze względu na to, że będę go jeszcze tutaj gdzieś odpalał, może nie odpalał, ale będę przekręcał w nim zapłon, żeby na przykład zamknąć szybę czy coś, bo jest z drugiej strony otwarta, no i na pewno wyskoczy mi błąd poduszek powietrznych, a to ze względu na to, że są odpięte fotele i w momencie, kiedy przekręcimy zapłon, komputer szczyta błąd właśnie airbagów. No i później trzeba podłączyć komputer i ten błąd skasować. Oczywiście nie ma tu większego problemu, bo później ten błąd już się po prostu nie pokaże. No bo takie nie wiem, zabezpieczenie czy coś. I teraz tak, co zrobiłem przy samochodzie? Wyprałem fotele, wyprałem tylną kanapę, odkurzyłem porządnie samochód trzykrotnie. Było pierwszy raz z normalną ssawką, później tornado gunem, później znowu z normalną ssawką. Boczki mam wyczyszczone, wyprane. Tutaj też już mam całe listwy poczyszczone, tutaj też już mam wyczyszczone całe pasy pod pasami, czyściutko. Z drugiej strony wygląda to tak, z tamtej strony wyglądało gorzej. No ale nie nagrałem tego, bo mi się miejsce na karcie skończyło i nie nagrałem. I teraz tak, teraz zacznę od wszystkich elementów, które są bezpośrednio przylegające do podsufitki, czyli plastiki. To czy tutaj cały ten schowek, lampki, lampeczki, to muszę najpierw wyczyścić, a później przejdę do prania. Może to nie nazwę tak, że to jest pranie, to bardziej bonetowanie, bardziej czyszczenie podsufitki, bo nie będę tutaj podsufitki gdzieś tu prał ekstrakcyjnie, ponieważ może się odkleić, ale to chyba wszyscy doskonale o tym wiedzą, że po przemoczeniu podsufitki może nam się później zrobić zwykły baldachim. No dobra, mniejsza o większe. O, tutaj będę mógł się postarać i tu będę mógł dosyć mocno to wyczyścić, bo tu już taki jest, troszeczkę inaczej jest to skonstruowane, troszeczkę inny został użyty chyba do tego klej, bo zazwyczaj z tym się nic nie dzieje, to się nie odkleja. Chodzi mi o słupki, no a tutaj już wiadomo, gdzie jest takie bardziej miękkie, no to tam będę musiał już uważać. Oczywiście przeszczotkuję wszystkie plastiki, wyczyszczę kierownicę, zabezpieczę ją, no i też całość później na końcu część pozabezpieczam jakimiś hydrofobowymi może preparatami do tekstyli, czyli chodzi o takie preparaty, które zapobiegają wnikaniu cieczy w tkaninę i późniejsze powstawanie plam. Dobra, nie ma co przedłużać, trzeba się brać do pracy, także zaczynam od czyszczenia wszystkich elementów, które są przy podsufitce. O, światło trochę poprawiłem. Też dzięki za jakieś tam komentarze, że światło słabe, no ale faktycznie było słabe. Włożyłem sobie z tyłu lampę. Miałem taką fajną lampkę, w każdym razie samoróbka, którą sobie zakładałem tak, ale mi spadła, gdzieś tam się popaliły te LEDy i drugiej już nie zmontowałem. Zaczynam od właśnie tych plastików. Tak, oczywiście potrzebny będzie do tego APC, pędzelek, zmywak kuchenny. Ja używam takiego zmywaka kuchennego. Ktoś może powiedzieć, że to jest mało profesjonalne, a ja uważam faktycznie, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, żeby jak czyszczę sobie na przykład plastiki i będę jechał pędzelkiem, to wtedy mogę gdzieś dookoła pomoczyć tapicerkę, czy tam podsufitkę, później po wyschnięciu zostaną mi plamy. A jak sobie zrobię do samego materiału delikatnie właśnie gąbeczką, no to wtedy zniweluję gdzieś możliwość powstania takich właśnie zacieków tak zwanych, nie? Dobra, zaczynam od słoneczników. I oprócz jeszcze pędzelka, gąbeczki APC, bardzo dobrze wspomóc się sprężonym powietrzem do wydmuchiwania właśnie ze szczelin, czy też jakichś tam innych ciężko dostępnych miejsc. Do tego wszystkiego dorzucę sobie jeszcze szczoteczkę. Przechodzę teraz do czyszczenia słupka. Muszę go dosyć dobrze wyczyścić, bo jest praktycznie cały brudny, cały zaklejony. Pod spodem jest też dosyć mocno. To jest plastik, to z tym się nie przejmuję. Chodzi mi o raczej tapicerowany tutaj obszar. No teraz tak, będę to przemaczał, będę to czyścił, może nie przemaczał, ale będę to czyścił szczoteczką i dosyć intensywnie będę to wszystko pryskał właśnie preparatem typu APC, bo oczywiście APC będę to czyścił. No i teraz tak, jeżeli chodzi o te słupki, no to nie powinniśmy się tym za bardzo przejmować, bo materiał, który jest przyklejony do plastiku, nie powinien się odkleić. Zobaczcie z tej strony. Z tej strony element już był czyszczony. Z tej strony element już był czyszczony. Jak widzicie, pod spodem jest czyściutko. Cały boczek został wyczyszczony szczoteczką. Tutaj jest otarcie, przetarcie. To nie jest brud, to jest po prostu przetarcie. Nic się nie odkleja, tak samo jak przy boczkach. Tu Wam zdradzę taką tajemnicę, że boczki wybrałem też ekstrakcyjnie. Znaczy wybrałem ekstrakcyjnie. Spryskałem APC, wyczyściłem szczoteczką i wypłukałem właśnie odkurzaczem piorącym. Z drugiej strony jest to samo, zobaczcie, jak to wygląda. A też pamiętacie, jak to wyglądało wcześniej. I teraz tak, prane to było około 2 tygodni wcześniej. Już jest wyschło już prawie 2 tygodnie wcześniej. Na następny dzień już praktycznie boczki, tego samego dnia były boczki już suche, bo też tą wodę później trzeba bardzo dobrze ściągnąć. I jak widzicie, nic się z tym nie dzieje, nic nie odchodzi, nic się nie odkleja. Dobra, przejdźmy teraz do czyszczenia słupka.
It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right.
Mogę przejść teraz do czyszczenia podsufitki. Będą mi do tego potrzebne dwie mikrofibry. Jedna będzie do docierania na sucho, druga będzie do czyszczenia i będzie delikatnie zmoczona, zwilżona przez APC. Teraz pamiętajcie, żeby gdzieś tam wzmocnić preparat działania powierzchownie, żeby go, bo wiadomo, nie będziemy gdzieś tam głęboko wcierać tego preparatu, żeby tam się ta tapicerka nie przemoczyła, żeby nam podsufitka nie odpadła, no to wlejcie do butelki, rozróbcie APC z ciepłą, a nawet gorącą wodą, po to, żeby wspomóc gdzieś tam właśnie działanie tego produktu. I teraz zrobimy tak, składamy sobie mikrofibrę w taki kawałek, który będzie nam dobrze leżał w ręce. I teraz tak, zmoczymy sobie troszeczkę mikrofibrę, troszeczkę, no nawet możemy no, dosyć mocno to zwilżyć, rozprowadzić po całości, zwilżyć delikatnie obszar, na którym będziemy pracować. Czyli powiedzmy, że będę tu wypalony od szluga, no ale dobra, to nie moja broszka. Delikatnie jeszcze trochę damy zwilżyć. Jeszcze trochę. I teraz tak, jak czyścimy? Czyścimy w każdą stronę, żeby po prostu włókna, które gdzieś tutaj są poplecione ze sobą, wyczyścić z każdej strony. Czyli w tą stronę, w tą stronę, w tą stronę. No ta podsufitka jest dosyć mocno przybrudzona, dlatego możemy się też wspomóc szczoteczką. I robimy teraz tak, sprzykujemy szczoteczkę, żeby nie poleciał mi na obiektyw. Delikatnie ją wyczepujemy w mikrofibrę i wtedy możemy gdzieś tam tą szczoteczką się wspomagać. Też w każdą stronę. Jeżeli to nie pomaga, no to wtedy puszczamy mgiełkę.
I próbujemy wytrzeć. O, tutaj widzę, że już coraz lepiej to wygląda. Oczywiście musimy też brać pod uwagę to, że za każdym razem jak czyścimy czy coś, to gdzieś ten materiał może nam się przemoczyć. Dlatego też dobrze jest od czasu do czasu sobie mikrofibrą suchą pozbierać gdzieś tam nadmiar tej wody, który jest. Dobra, pokażę wam coś, co będzie na pierwszy rzut oka naprawdę trudne do wyczyszczenia. Chodzi tutaj o ten kawałek, także żeby nie czyścić całości, bo może mi braknąć materiału, żeby wam pokazać, jak dojść do tego, no to zacznę po prostu od tego i sobie zaraz skończę resztę. Tutaj jest, nie wiem, tutaj zostały jeszcze jakieś drobne plamki, no ale podsufitka jest generalnie sucha. Dotąd jest czyszczone, tu jest dalej jeszcze do czyszczenia. Bez sensu jest pokazywać filmik, jak czyścić podsufitkę i pokazywać ruchy, albo po prostu jak się spryskuje mikrofibrę płynem do bonetowania czy do czyszczenia i po prostu przejechać sobie tak. Najlepiej pokazywać, jak czyścić podsufitkę właśnie na tak zabrudzonej podsufitce, jak mam tutaj, bo faktycznie widzę, że fajnie to wszystko schodzi. Tylko powiem wam szczerze, że pozycje tu są takie, jakby to powiedzieć, może nie niewygodne, bo to swoją drogą, ale nie ergonomicznie. Ja jestem też już nie pierwszej świeżości, 36 lat mam, także kości też nie są już takie młode. Na przykład powiem wam, że w piłkę, kiedyś byłem piłkarzem, grałem w piłkę, dobrze mi szło, to teraz nawet mecz nie oglądam. Dobrze, że w wiadomościach zobaczyłem, że wczoraj Polska wygrała. Z kim oni to grali? Z Armenią? Z Algerią? 4-0. Jak widzicie, podsufitka już jest skończona. Udało mi się dosyć ładnie ją wyczyścić. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda teraz.
No to tak jak mówię, tutaj jest wygniecione od głowy prawdopodobnie, tak przypuszczam, że ktoś się tutaj po prostu opierał. No i tutaj została lekka plamka, ale przebarwienie może tak to ujmę, ale to spróbuję jeszcze później do tego podejść. Nie chciałem tego za bardzo męczyć, przemaczać. Delikatnie to zwilżyłem i po prostu muszę poczekać, aż odeschnie, żeby sobie drugi raz to gdzieś tam zwilżyć. Przy wszystkich lampkach wygląda to ładnie. Tutaj też jeszcze jest jakiś, no jeszcze mniej więcej w niektórych miejscach do poprawki, no ale jak na pierwszy raz to wygląda całkiem fajnie. Zresztą widzieliście, jak to wyglądało na początku. O, dzisiaj mam tutaj budowlańca. Musiałem go ściągnąć z budowy. O 6 rano pojechał na budowę, o 7 już po niego byłem. Mówię, dawaj, jedziemy, kolego sympatyczny, budowlańcu, majstrze, będziesz działał w innej branży. No i on się na to zgodził. Możesz się przedstawić, pomocniku murarza.
Łeza! Siemanko, kierowniku, po seteczkę lecisz? Bo jak tak, to nie robię. <laughs>
No nie robi, nie robi, chce to robi, jak nie chce, to nie robi.
Siemanko, miłośnicy.
Dobra, no i teraz tak, Dawid czyści boczki. To jest ta właśnie druga strona, wyczyści boczki szczoteczką, później podejdę do tego, generalnie wypiorę materiałowe elementy na boczkach, ale zanim Dawid wyczyści tamte plastiki, ja jeszcze raz odkurzę całą wykładzinę. Do bagażnika przejdę później, bo znowu jest odłączony akumulator, bo tam była wczoraj jeszcze robiona wiązka. Także musiało być to odpięte. Wypiorę zaraz plecki kanapy i zabiorę się za wykładzinę. Dobra, nie ma problemu.
Się nie naprawi. Mati, wydetailingujesz to?
O Boże, dobrze, że mi ryja nie urwało.
Co ty? Na szczęście.
No i jeszcze kierownicę trzeba wyczyścić, ale wiecie co, boję się troszeczkę wyczyścić na kierownicę, bo widzę, że pod tym grubym osadem brudu jest po prostu...
Jeszcze grubszy osad przetartej kierownicy.
Nie, no jest... O. Jest osad po prostu. I może być po prostu pod spodem przetarcie. Oczywiście do czyszczenia nie używam nic innego jak Color Lock. Powiem wam, że to jest chyba jedna z lepszych firm na rynku, która produkuje po prostu produkty do czyszczenia i I zabezpieczenia skóry. Faktycznie działa to tak, jak powinno działać.
Przede wszystkim to są produkty naprawdę bezpieczne, bo to już też jest przetestowane nieraz.
Mają swoje laboratorium i faktycznie dobierają wszystko tak, jak powinno być dobrane. To nie są żadni przelewacze. No właśnie o to chodzi. My pracujemy tylko i wyłącznie na firmach, na produktach firm, które produkują te firmy, a nie rozlewają.
Produkty znaczy się.
Tak, które produkują swoje produkty, a nie je rozlewają, tak jak 80% firm w Polsce, nie? No bo tak to niestety wygląda. Bez sensu, bo jeżeli byśmy zrobili swoje produkty, no to byśmy mogli wam pokazywać tylko swoje produkty, bo na tym polega handel. A my chcemy wam pokazywać generalnie produkty, które są dobre i nie tylko jedną firmę, po prostu na przykład dressing do kokpitu, nie? No faktycznie może być słaby ten dressing, a ja będę musiał go promować, że on jest dobry. I to mi się nie podoba, bo faktycznie wolałem poszukać taki, który jest lepszy i pokazać go jako firmę, na przykład przypuśćmy, nie wiem, Kocha, czy Ultracoata, czy nie wiem, jakiegoś innego Ciufaksu, czy tam Tevo, czy coś innego, zależy kto co tam robi. A nie, że musiałbym cały czas pokazywać swoją firmę. No jednak tego nie po to powstał kanał, żeby gdzieś tu się promować też ze swoją marką, chociaż to też fajnie, bo gdzieś to pomaga. Ale tutaj, jak mówię, chcemy być bardzo obiektywni, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju produkty. I dlatego wam pokazujemy to, co uważamy, że faktycznie że jest dobre. A po to, żeby gdzieś właśnie wam udostępnić te produkty, powstał nasz sklep. Także mam nadzieję, że też promocje, które wam organizujemy, są fajne. Wiecie, no też są gdzieś tam komentarze pod naszymi odcinkami odnośnie cen naszych produktów. No my obniżamy te ceny, ale niestety koszt wysyłki jest taki, że no wiadomo, paliwo idzie w górę, wszystko idzie w górę, koszty transportu też idą w górę. No nie jesteśmy już... No nic już na to z naszej strony nie może wpłynąć.
To taka 4-minutowa spowiedź. Nie wiem, czy zauważyliście faktycznie naszą obiektywność, że jak robimy hit czy kit, no to faktycznie jeżeli coś jest według nas złe, jest to kitem, no to mówimy, że jest kit. A jeżeli używamy jakiegoś produktu i według nas z doświadczenia wiemy, że on działa i używamy go na co dzień, no to czemu mamy wam go nie pokazać? No nie rozumiem.
Tak. A jeżeli byśmy stworzyli na przykład własny produkt, który się nazywałby Detailing Bird Interior Super Wow,
To byśmy musieli mówić, że jest super wow, żeby go sprzedać.
to byśmy musieli, żeby go sprzedać, musielibyśmy mówić, że jest super wow, a może by było tak, że wcale by nie był super wow. Dlatego szukamy preparatów takich, żeby były najlepsze.
Dokładnie.
Począwszy od wszelkiego rodzaju Optimum, poprzez Kocha, poprzez Sonaxa i wszystkie inne produkty, które gdzieś tam możecie znaleźć w naszych odcinkach.
Co ten Andrzej?
Co ten Andrzej zwariował? Dobra, ty nie Andrzej, tylko można się wziąć do aplikacji dressingu.
Andrzej, Andrzej.
Oczywiście użyję do tego Topstar firmy Kochemia. Też możecie znaleźć to na naszym sklepie. Bardzo fajny, matujący dressing. W tym przypadku akurat przy Skodzie może się fajnie sprawić, bo plastiki są matujące, matowe. Dodatkowo jeszcze przyciemnimy je trochę i wydobędziemy tej ciemnej głębi.
Dawaj od góry, bo będę tutaj miał ujęcie. Co on robi? Co on robi? Ale nie, no to jest sztos akurat, też preparat, jeżeli chodzi o
Preparat jest fajny, no.
sztosiwo. A go na jedną mikrofibrę w ogóle się chyba kładło, co nie?
Co?
Na jedną mikrofibrę?
No to trzeba dobrze po prostu równomiernie wetrzeć. Dokładnie. Każdy element już to... Jak to wygląda, jak malinka.
Co to jest?
Co to? Ale... Miłośnicy, chciałbym jeszcze coś powiedzieć, bo został jeszcze bardzo ważny etap przy właśnie czyszczeniu tego samochodu. I on zostanie dla Dawida i specjalnie to dlatego, żeby się nie mógł od tego wykręcić, ja go nagram, jak po prostu będzie mył szybki przednią, tylną <laughs> i wszystkie inne. Bo jak wiecie, szyby, no Mati nie lubi myć szyb, bo no po prostu już jestem.
Stary.
No nie, no jak jest Dawid młodszy, to dlaczego ja mam akurat przy tym walczyć?
Po fotel pasażera by się szło. Hej ho.
Dobra młody, bierz go. Bierz go, bo mnie kręgosłup boli.
A mnie też coś boli.
I ja przykręcę.
A ja popatrzę, jak kręcisz.
A ty weźmiesz i zamontujesz. Dawaj.
No złap go od spodu, to po co ja mam dźwignię? Zaraz mi coś w plecach strzeli, myślisz, że ja młody to nie bez tego, bez schorzeń na kręgosłupie?
Odwrotnie musisz to złapać. O, tak o, musisz to złapać.
To czekaj.
Dobra, weź, odejdź, daj to, daj to. Kurwa, jak ja widzę, jak ty to robisz, to mnie jest zalewa.
Uważaj. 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 Uważaj.
Dobra, pierwsza podstawowa sprawa, pasy.
A, bo tu jest z tymi pasami przypał.
Nie jest żaden przypał, już jest zamontowany.
Górnik.
W przypadku, kiedy fotele później są montowane a gdzieś wykładzina była prana i mogła gdzieś dojść woda do pinów, dobrze się wspomóc takim kontakt sprayem.
A i teraz on pójdzie do góry na pewno cenowo.
Żeby po prostu ładnie to gdzieś wyglądało, żeby nie wyskakiwały później jakieś błędy. Siemanko miłośnicy detailingu, a nie, no to już było, raczej powinniśmy się z wami już żegnać. Tak, no bo właśnie teraz nagrywamy pożegnanie dzisiejszego odcinka. Skończyliśmy Skodę, jesteśmy zadowoleni z naszej pracy, naprawdę kawał dobrej roboty, że tak powiem, odwaliliśmy. Ja wiem, że nie nam jest, nie, jak to było? Chwalili nas. No kto? No my ich, oni nas, czyli ja chwaliłem Dawida, a Dawid chwali mnie, także cieszymy.
No ale dużo sam zrobiłeś tak naprawdę na samym początku. A może to jest w ogóle ten moment, żeby przypomnieć, jak ta Skoda wyglądała wcześniej, a jak wygląda teraz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Jeszcze chciałem Wam przypomnieć, że nadal trwa promocja z porównywarką ubezpieczeń Mubi.
A co to jest porównywarka ubezpieczeń Mubi? Wchodzicie w link poniżej naszego filmu, tam wyskakuje wam okienko, wpisujecie dane swoje, dane swojego samochodu, klikacie dalej i wyskakują wam propozycje ubezpieczenia od najtańszego. Wybieracie najbardziej korzystne dla siebie i po zakupie tego ubezpieczenia 150 zł wraca na wasze konto.
Ale to jeszcze nie wszystko. Dodatkowo dostajecie link, który możecie rozesłać po znajomych, po rodzinie. Jeżeli oni kupią ubezpieczenie przez ten link, na Wasze konto wraca 50 zł i łącznie możecie zgarnąć 2000 zł.
Czego użyliśmy do całego czyszczenia? Użyliśmy przede wszystkim APC od firmy Koch Chemie o nazwie Green Star. Oczywiście stężenie sobie dobieramy takie, jakie chcemy. Dawid chyba przy montażu wszystkie produkty, które będziemy teraz wymieniać, wrzuci po prostu.
Wrzucę.
Gdzieś tam pokażę, żebyście mogli gdzieś tam dojść w naszym sklepie i kupić sobie te produkty. Więc tak, Koch, APC, Koch Chemie o nazwie Green Star. Do szyb były używane Glastar, też firmy Koch Chemie.
Glasstar.
No generalnie całe auto było wykonane na produktach firmy Kocha.
Dressing tak samo do plastików.
Tak, dressing Topstar się nazywa, bardzo fajnie matuje powierzchnię, nawet jeżeli są plastiki błyszczące, to potrafi delikatnie ścieniować ten połysk i zrobić satynę. Pamiętajcie o tym, że jak jednak plastiki są w połysku, to jakie byśmy do tego produkty matujące nie używali, to ten plastik i tak zostanie praktycznie w połysku. Co jeszcze do tego użyliśmy? Oczywiście do prania też zostało użyte APC.
No masz trzy produkty. W zasadzie trzema produktami byliśmy w stanie ogarnąć cały samochód.
No tak. Oprócz jeszcze mycia z zewnątrz, czyli szampony, piany aktywne i w ogóle.
No ale mówię o wnętrzu. Na razie zamykamy się na wnętrzu.
O, tutaj widzę, że kolega, musimy szybko kończyć, bo strasznie nas tutaj pyli.
Chyba bić nas chce.
Kolega, bo jak wiecie, auto też przechodziło jakieś tutaj Jak to? Naprawy mechaniczne, silnik był montowany. Dzisiaj musimy auto o 16 wydać, a chłopaki muszą jeszcze sprawdzić, muszą pojeździć tym samochodem, także musimy kończyć. Co jeszcze tutaj ciekawego by takiego powiedzieć?
A o próbkach zapachów.
O próbkach zapachów. Właśnie, mamy nową firmę. Dostaliśmy próbki. Dostaliśmy próbki zapachów i powiem wam szczerze, że fajnie pachną. I co jest fajnego w tym, że w tych próbkach to, że oprócz samego zapachu każdy perfum zawiera neutralizator zapachów, czyli nie to, że będzie ładnie napachnieć inaczej. Bo wiecie, jest takie powiedzenie, że jak śmierdzi na przykład, nie wiem,
No po psie na przykład. Czy to jakieś powiedzenie bez kitu powiedzenie?
tak. Nie, bo śmierdzi na przykład jak coś w lesie, nie? Na przykład papieżaki są takie grzyby, tak.
Grzyby fajne takie.
I w tym przypadku, jeżeli śmierdzi nam na przykład właśnie takim papieżakiem w samochodzie i popsikamy sobie leśnym perfumem, to nie będzie śmierdziało jak papieżak w lesie, tylko po prostu zapach tego papieżaka zostanie zneutralizowany i będzie się unosił zapach właśnie tego perfumu.
Z celulozą. Jak las. To nie jest kwestia maskowania, tylko neutralizacji, ale to jesteśmy w fazie, że tak powiem, testów.
Tak, neutralizacja.
Jeżeli firma będzie ok, to faktycznie powiemy wam, że jest ok.
Wiem, że mieliśmy już odcinek o neutralizacji zapachów, ale powiem wam szczerze, że fajnie tak to wygląda. W ogóle te zapachy są tak fajne, intensywne przede wszystkim są, że faktycznie może zrobimy, powtórzymy ten odcinek, jeżeli już będziemy mieli produkty gotowe, a nie tylko próbki, nie?
No właśnie, to zobaczymy faza testów. To co, na ten moment chyba się żegnamy z widzami.
Faza testów. Tak, więc jeżeli wam się podobała praca nasza, którą wykonaliśmy przy tym Skodzie, zresztą wiecie, jak ta Skoda na początku wyglądała, no to pamiętajcie, kciuk w górę, tutaj gdzieś wam się pokaże, tutaj subskrypcja, dzwoneczek, pamiętajcie też o tym dzwoneczku, bo to jest koniecznie bardzo ważne. I pamiętajcie także o naszym sklepie Detailing Bulls Shop, gdzie możecie się zaopatrywać we wszelkiego rodzaju kosmetyki samochodowe, czy też maszyny polerskie, odkurzacze i wszelkie inne różne gadżety i rzeczy, które faktycznie mogą wam się przydać i są jako przy dbaniu samochodu w pierwszej potrzebie.
Pielęgnacji.
Tak, w pielęgnacji.
Ja jeszcze tak powiem, bo ten dzwoneczek jest dla nas po to, żebyśmy my przypominali wam, że jest kolejny odcinek. Jeszcze pamiętajcie o social media, Facebook, Instagram, Miłośników Detailingu, jak i również Detailing Bulls. Widzimy się w następnym odcinku.
Weź, bo macha, macha, macha. Dobra, no musimy faktycznie kończyć. Dobra, to trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Cześć.